Siemano wszystkim, z tej strony Igor Kox, a to jest pierwszy odcinek Zagrajmy w gry przeglądarkowe. To jest gra Legend Online Polska. Nazwę gry napiszę jeszcze w, w opisie i podam moją nazwę z gry. Oczywiście grałem już w tą, w tą grę, mam level trzydziesty drugi, więc zaczynajmy. Jesteśmy na arenie walk. Widać, zaraz zniszczymy szychę, ale słaby łuk. Dobra, zniszczymy zaraz kolesia. Więc okej, użyjemy ataku S i to będzie koniec z nim. Oczywiście dzisiaj nie wszystko pokażę. Pokażę wam arenę walk, pole uprawne. Linku do gry niestety nie mogę dać. Użyjemy ataku, który się nazywa Ochrona przed zranieniem. Widać, że jak on mnie atakuje, to ja go. No i cyklon jeszcze używa. Tarcza, uwaga. Dobra. Zobaczymy, kto wygra. Dobra, teraz go zabiję. Jej! Zwycięstwo! Jak widać, każdy może zagrać w tą grę.
Dobra. Wejdziemy na pole. Zbierzemy roślinki. Weźmiemy drzewko. Ciekawe, czy by się na odcinku udało dobić levela farmy. O, widać, zadanie wykonałem. Dobra, uleczy, uleczymy komuś roślinki. Oj, to nic nie było. Nie interesujcie się tym, co było przed chwilą. Dobijemy piętnastego levela jeszcze. Możecie podawać w komentarzach pomysły na gry. Okej. Już kończymy. Kończymy to. Zaraz zbiorę wszystko. Okej. Jeszcze Czesia. Koniec. Można wrócić do naszego zamku. A w naszym zamku możemy iść. Kampania, nie, bo to od dwudziestego levela, czyli nie można. Dobra, to pójdziemy na bitwę. Pokażę, kto legowisko wilków, co każdy będzie mógł, ale serio, nie każdy będzie silny tak jak ja teraz. No więc wchodzimy. Więc nie dziwcie się, jak zabiją was wilki, ale ja serio. Level trzydziesty drugi, więc
Jestem w telewizji. Cześć ludzie. Jestem w telewizji chyba. Jak
to mój brat, więc wybaczcie mi.
Okej, ale chcę być w telewizji. Serio? Tak! Ale ludzie mnie nie widzą. Ale ja chcę, żeby mnie słyszeli. Bo chcę być sławny.
Dobra, pokażcie tą nagrodę. Okej. Weźmiemy szkatułkę z brązu i idziemy dalej. Wy to możecie dłużej przechodzić. Nie tak jak ja używam gryfów i na hita giną przeciwnicy. Ej, co to? Ten wilk jest głupi. Moje gryfy to koksy. Gryfy oczywiście to są moje koksy, ale wy będziecie mieć na początku włóczników, później łuczniczki na czwartym levelu. Na levelu dwudziestym będziecie mieć rycerzy i kapłanki, na trzydziestym gryfy, na czterdziestym będziecie mieć anioły i kawalerów. O, jak widać. Okej. To idziemy go zniszczyć już. Okej, gotowe. Może będzie link do gry, może nie będzie. Dobra, ale teraz zniszczymy te wilki. Otworzymy wrota, puszkę Pandory jeszcze. Oczywiście w puszce Pandory nie zawsze jest dobra rzecz. Czasem dobra, czasem zła, więc opłaca się otwierać tą puszkę Pandory. Zabijemy króla wilków. To będzie koniec filmiku chyba. Jeszcze chyba coś będę mógł przedstawić. O, jak widzicie, na hita zginął. To było coś.
To jest koniec. Takie coś wam się pojawia. Tu zdobyte doświadczenie. Wybieracie kartę. Oczywiście wy nie będziecie mieć klawisza oponów potyczkę chyba. A na dwudziestym szóstym levelu możecie zdobyć rynek. Wchodzicie w dom aukcyjny, sprzedaj towar i możecie sprzedawać co chcecie. Co chcecie i kiedy chcecie. A więc to koniec na dziś. Cześć czołem. Ja byłem Igor Kox, a to była gra Legend Online Polska.